Pierwsze Liceum Ogólnokształcące w Ostrzeszowie już po raz drugi było organizatorem i gospodarzem Diecezjalnego Konkursu Recytatorskiego Twórczości Karola Wojtyły. Wiersze i fragmenty dramatów papieża Polaka recytowało 50 uczniów ze szkół podstawowych oraz 23 ze szkół średnich. Ogłoszenie wyników i rozdanie nagród nastąpiło 6 grudnia, a gościem specjalnym uroczystości był biskup kaliski Edward Janiak. Inicjatorka przedsięwzięcia to siostra Wiesława Chyzińska, nauczycielka religii w pierwszym LO.
Minie 15 lat od śmierci Jana Pawła II i dzieci i młodzież obecnie przychodząca do szkół podstawowych czy do szkół średnich, to są dzieci, młodzież, którzy nie znali papieża osobiście, nie mieli możliwości wyjechania na jakąś pielgrzymkę, spotkania z nim. Stąd też moim takim pragnieniem jest krzewienie jego pamięci i wybrałam taki, wydaje mi się, najłatwiejszy sposób z jednej strony, bo jest to, powiedzmy, recytacja wierszy, ale z drugiej strony jest to o tyle trudne, że Jan Paweł II pisał bardzo trudne wiersze, bardzo trudne dramaty i często zrozumienie tych tekstów jest ogromnym wyzwaniem i dla dzieci, szczególnie dla dzieci, ale również dla młodzieży.
Uczniowie, którzy znaleźli się na liście laureatów, sprostali jednak temu wyzwaniu, o czym przekonywali członkowie jury.
Wybór uczniów do wyróżnień i nagród podyktowany był przede wszystkim kryterium interpretacji, która wynika zawsze ze zrozumienia tekstu, ze zrozumienia intencji autora. Uczniowie zatem dziś nagrodzeni poradzili sobie z tym zadaniem najlepiej. Ich recytacje, wystąpienia były przejmujące, poruszające, pełne emocji, jakie są udziałem postaci mówiących w prezentowanych wierszach, a zatem na przykład Szymona z Cyreny czy robotnika pracującego w kamieniołomach. Świadczą one o niezwykłej, jak na wasz wiek, drodzy uczniowie, dojrzałości i wrażliwości. Na uwagę zasługuje również tak zwany warsztat recytatorów, czyli doskonała emisja głosu, intonacja, a zatem swoista melodia tekstu, a także bardzo staranna wymowa.
Bardzo dużo wyróżnień przyznaliśmy, ponieważ rzeczywiście młodzież i dzieci, którzy zgłosili się do konkursu, udźwignęli ten trud zrozumienia tekstu. Czasami trudno było wybrać naprawdę te najlepsze recytacje i trzeba było tych nagród więcej ofiarować.
W kategorii szkół podstawowych najwyżej oceniona została prezentacja w wykonaniu Kamili Bilskiej ze Szkoły Podstawowej imienia Jana Pawła II w Twardogórze. W kategorii szkół średnich pierwsze miejsce przyznano natomiast Patrycji Balcerzak, uczennicy pierwszego Liceum Ogólnokształcącego w Ostrzeszowie.
Pozostawił mnie z raną ukrytą, myśląc pewnie, to jej samo przejdzie.
A poza tym ufał w swoje prawa. Ja zaś chciałam, by je wciąż zdobywał. Nie chciałam się czuć jak przedmiot, którego nie można utracić, gdy się już raz posiadło go na własność. Czy w tym wszystkim był jakiś egoizm? Z pewnością czyniłam za mało, by Stefana wytłumaczyć przed sobą. Bo czyż miłość ma być kompromisem? Czy nie winna wciąż rodzić się z walki o miłość drugiego człowieka? Więc walczyłam o miłość Stefana, gotowa w każdej chwili się cofnąć, jeśli on nie zrozumie sensu całej tej walki. Czy jednak kiedyś przebaczę? Czy pęknięcie raczej się utrwali? Bardzo trudne jest to pogranicze egoizmu i nie-egoizmu. Zupełnie się nie spodziewałam, bo poziom, z tego co mi było wiadomo, był bardzo wysoki i jest to dla mnie ogromne wyróżnienie i dziękuję bardzo, jestem zaskoczona, mile zresztą. Biorę udział w konkursach recytatorskich już odkąd miałam 6 lat i zawsze zdobywałam jakieś tam czołowe miejsca, raz lepiej, raz gorzej. Aczkolwiek tym konkursem zainteresowała mnie moja wychowawczyni, której też bardzo gorąco dziękuję, pani Małgorzacie Domagalskiej za przygotowanie. Myślę, że poezja Karola Wojtyły jest trudną poezją, bardzo wymagającą, ale jest też bardzo taką właśnie emocjonalną, pobudzającą wrażliwość i emocje człowieka, dlatego myślę, że warto się nad nią pochylić i też dlatego wzięłam udział w tym konkursie.
Jest to też w pewnym sensie ukoronowanie recytatorskiej kariery Patrycji. W tym roku szkolnym zdaje bowiem maturę, a później okazji do udziału w tego rodzaju wydarzeniach będzie zapewne mniej. Biskup kaliski Edward Janiak wyraził uznanie dla wszystkich, którzy odważyli się zmierzyć z twórczością Karola Wojtyły i podzielił się wspomnieniami ze swoich spotkań z Janem Pawłem II.
I w czasie studiów w Rzymie, my studenci polscy mieliśmy taki przywilej, że Ojciec Święty dwa razy do roku nas zapraszał do siebie, do kaplicy. I mówiliśmy, co studiujemy, na jakiej uczelni. Wszyscy chyba obecni wiedzą, że to bardzo potężny umysł filozoficzny, że święty, że człowiek modlitwy, ale chciałbym powiedzieć to, czego doświadczyłem, że jak rozmawiał z drugim człowiekiem, to wydawało się, że świat nie istnieje, tylko ta relacja prosto w oczy i dla tego człowieka poświęcał ten czas.
Ksiądz biskup udowodnił ponadto, że recytowanie poezji również jemu jest bliskie.
Powiem teraz, bo go pamiętam. Dzisiaj lizaki są dla dziewczynek, a człowiek patrzy i łyka ślinkę. Nikt o mężczyznach dziś nie pamięta, a my też chcemy naszego święta. Dziękuję.
Z tym wierszykiem biskup Kaliski wystąpił podczas uroczystości z okazji Dnia Kobiet, którą przed laty zorganizowano w jego przedszkolu. Jak zapowiada siostra Wiesława Chyzińska, w przyszłym roku odbędzie się kolejna edycja diecezjalnego konkursu recytatorskiego. We wrześniu 2020 regulamin z zaproszeniem trafi do szkół, w listopadzie jurorzy wysłuchają prezentacji, a na 3 grudnia zaplanowano uroczystą galę i rozdanie nagród.
Julia otrzymała.